Siemaneczko, z tej strony KenKOfficial i witam was po raz kolejny w filmiku, jak zrobić localhost do serwera Minecraft. Jest to serwer postawiony na dedyku własnego komputera. Localhost to jest mniej więcej coś takiego. IP 4.0 to są Google. Tutaj jest port serwera i to jest mniej więcej localhost postawiony na localhostie komputera systemowym. I to jest serwer niepubliczny. On nie będzie dostępny dla innych użytkowników, chyba że korzystacie z tego samego Wi-Fi. Z tej samej sieci internetowej. Dobra, przechodząc do dalszej kwestii, tutaj mam coś takiego jak start.bat i to jest właśnie ta szybsza metoda, którą chcę wam pokazać w tym filmiku. Wygląda ona w ten sposób. Tutaj macie maksymalny RAM do przypisania, tutaj macie minimalny RAM, od którego serwer startuje, a tutaj macie ten nazwę jarki, czyli w tym przypadku to. Dobra, fuck, nie tu. <coughs> I no GUI to, że po prostu nie otwiera się konsola automatyczna przez Javę, tylko odpala się CMD. Czyli w tym przypadku co? Bo jak widzicie, start.bat jest plikiem wsadowym Windowsa, więc on automatycznie odpala nam CMD. Dobra, pliki się ładują. Trzeba zaakceptować EULę. EULA na true, bo jak nie zaakceptujecie EULI, to wam serwer nie będzie chciał się odpalić i nie odpalicie tego serwera za żadne skarby. Musicie EULę zaakceptować. Jezus Maria, co się dzieje z moim gardłem dzisiaj? Przepraszam, że tak popijam herbatą, ale choroba mnie łapie i po prostu coraz gorzej mi się gada. Jeśli chodzi o te dwa pliki, które wam pokazałem, Spigot i start.bat, będzie u mnie na GitHubie do pobrania. Link będzie w opisie i w komentarzu. Poprzez to, że ten filmik udostępniam na YouTubie, jak i na TikToku, to ten link będzie właśnie w opisie i w komentarzu. Dla dwóch kwestii. <coughs> Dobra, serwer się ładuje, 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 ładuje. Ale coś się załadować nie chce. Dalej się ładuje. O, fuck. Dobra, serwer się załadował. Wracamy do folderu i server properties. Dlaczego wam chcę pokazać server properties? Jest to przypomnienie, bo ja chyba wam to pokazywałem w pierwszym filmiku, jak zrobić localhost z dłuższą metodą, z takim bardziej kombinowaniem. A tutaj wam pokazuję tą szybszą metodę i tak. Was interesuje, w sensie mnie dzisiaj interesuje tylko ten online mod, poprzez to, że jeśli jesteście użytkownikami Minecrafta non-premium, korzystacie z takich launcherów jak T-Launcher, Crystal Launcher i tak dalej, i tak dalej, to jesteście użytkownikami non-premium, więc tutaj musicie online moda dać na false. Ja zostawię na true poprzez to, że ja mam Minecrafta Premium, więc mi Minecrafta Premium od razu złapie. Dobra. Póki serwer jest uruchomiony, to teraz sobie na niego wbijemy. Jak widzicie, serwer został spingowany. Mógłby nawet dla przykładu zmienić serwer mod TD, zrobić reloada. Mogę nawet tak zrobić. Server Properties. Otwórz za pomocą notatnik. Let's go. I serwer mod TD był tutaj. Ustawimy sobie takie mod TD. Dobra. Reload. Minecraft. No jak widzicie, mod TD się zmieniło. Wchodzimy na ten serwerek. Dam 50 FPS-ów. I jak widzicie, jest w naszym serwerze Spigot. Piszemy sobie komendę PL. Oczywiście localhost mi zawiesi się. Pluginów i to jest nasz Spigot. Teraz włączę serwer, to powinno mnie wyrzucić z serwera. No i widzicie, wyrzucił mnie z serwera, więc nasz localhost działa. Dobra, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!